Jakby się mnie ktoś kiedykolwiek pytał, to naprawdę mamy chyba najlepszą społeczność Metina ever. W ogóle jakby społeczność Metina jest e, mega. Teraz właśnie jeden z widzów. Dobra, H trzy Dozo. Mm, tylko który? No, który to, gdzie ten dozorca? Gdzie ten dozorca? E, tu jest kowal. No nie pamiętam, gdzie tu nawet dozorca jest. Tu jest dozorca. Dokładnie. A, tutaj jest, dobra. Dokładnie. O kurczę. No właśnie. <laughs> I po prostu jeden z widzów e, napisał mi, że ma do oddania parę itemków. O, no to ej, ekstra. Ma do oddania parę itemków, e, których nie potrzebuje, dlatego że o, ja cię kręcę. <laughs> E, dlatego, że on już nie gra na tym serwerze i chętnie mi je odda. Ej, mega. E, kół mam zawalony maskami, bo dropię teraz. <clears throat> No nie wierzę. O, proszę, z białego złota ekstra. To, <laughs> to akurat by... Okej. Okej. I... <laughs> Grubo. No, ja... <laughs> Normalnie. Eks... Wow, nie. Nie wierzę w to. O, <laughs> to się przyda. O, dzięki. O kurczę, dzięki. To się na pewno przyda do expa rękoje. Co to jest? Wędzisko, włókno węglowe. Co to jest? Ja jeszcze tych itemów nawet nie znam, ej. Mi się zaraz miejsce skończy. Ja dropię maski. Wędkę węglową. Okej, dobra. Dobra. Ja maski teraz robiłem. tysiąc pięćset trzydzieści wartość, piętnaście błyskawice. Ej. To mogę już mojemu bratu oddać Ying Yang. To nie ma, nie ma, nie ma problemu z rybimi, z rybimi wnętrznościami. Tu też widzę. No, ej.
Ale pecik, ej. Mega. I dlatego ja mówię, że to jest po prostu mega, jeżeli chodzi o, um, o metinowską, o, o polską scenę metinowską, naprawdę. Zwierzaka musisz karmić odżywką, ma jedenaście dni życia. I teraz najlepsze na koniec. O, co? <laughs> Dobra, okej. Dawaj. Dawaj, czy mnie teraz zaskoczysz? Ja już jestem mega zaskoczony, nie? Naprawdę, bo nie jeszcze. Nie mam żadnej. Nie mam żadnej alchemii. Alchemia jest pusta u mnie. Jeszcze nic nie mamy. To będziemy się dopiero na tym skupiać. Chyba że mnie naprawdę teraz mega zaskoczy i... Tak. <laughs> Bieda. Wszystkie puste, bieda jak nic. Tak, czekajcie, zaraz, aha, dobra, to zaraz zobaczymy. Chyba tylko mam na jednym jakiś tam... Co jest? <laughs> Nie wierzę w to teraz. Ej. <laughs> No serio, <laughs> brak mi słów. <laughs> Okej, dobra. <laughs> Nie, nie wiem, co się teraz dzieje. Okej. dziesięć wonów, nie? <laughs> Ja jestem speechless, nie? Naprawdę. Dobra, wiecie co? Ja sam chyba teraz z tego... Jak chwilka. <laughs> Jak chwilka. Ja sam nawet... Ja nie wiem... Do... Zresztą teraz na pewno ten materiał oglądasz. <laughs> Naprawdę ekstra, wielkie dzięki. To już w ogóle naprawdę, naprawdę te... nie spodziewałem się tego, że coś takiego mi się przytrafi. Po prostu osiem lat przerwy, masz jedenaście K K? No mam. No. O! <laughs> Dałem mu za... <laughs> Dobra. Okej. Będzie jeszcze... Jeszcze cztery...
O, ja cię kręcę. O, o, to się przyda, to się przyda, to się przyda, to, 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 to się przyda, tak, tak, będzie szybciej latać przy, przy dropieniu masek. <laughs> Ej, osiem lat przerwy i teraz takie zaskoczenie, nie? Takie zaskoczenie, nie wierzę w to po prostu. Transmutacja mani. Eee, serio? To ekstra, ej. To, wow. Nie wierzę w to, nie, ty. Serio, to jest po prostu, no chyba nic lepszego się przytrafić nie może teraz w Metinie, naprawdę. Dzisiaj mi zrobiło dwie maski na dziewięć. Maski strachu, stoją, na, stoją już na sklepie. I teraz jeszcze to, ej. Nie wierzę w to, nie? To jest po prostu, serio, nic lepszego się nie mogło mi teraz przytrafić. Będę mógł tutaj trochę E Q już bratu oddać. Dzięki wielkie. <laughs> Kurczę, blaszka, naprawdę. To jest po prostu... O, jeszcze odżyweczka. A, dzięki wielkie. O, się przyda. Pewnie. Ale to teraz... O, naprawdę. Jest co czwartek o piętnastej, ale dzisiaj jest wyjątek. Będziemy, nie wiem, jak, jak będą, jak będą live'y, to będziemy robić, um, będziemy rozdawać coś ludziom, nie wiem, może maski będą, będziemy więcej masek leciało na dziewięć czy coś, jak się dokuje dobrego E Q, będę mógł już latać na spokojnie, to wtedy, to wtedy dobry użytek z tego zrobię. Jeszcze jest... Ok. Dobra, to teraz tylko skille na P, jeszcze jakby mi te książki dobrze czytało, nie? Nie wiem, nie, nie pamiętam już nawet kiedy mi dobrą, kiedy mi książkę w ogóle wbiło, nie pamiętam tego naprawdę, to było już <laughs> chyba dobre paręnaście dni temu, jak mi książkę którąś czarowane na M trzy i to jeszcze od tak długiego czasu, po prostu każdą książkę mi pali. No właśnie będę wkładać teraz alchemię. Czekaj, daj mi moment, gdzie to jest? Gdzie ta alchemia? Tutaj. To mogę wyciągnąć w ogóle to jakieś... O, nie powiodło się, no szkoda. Gdzie one są? E, tutaj mi... <laughs> Ja cię kręcę, nie? Nie wierzę w to. O, wkładam właśnie. E, to jest po prostu... Nie wierzę w to. Ja cię kręcę.
Nie wierzę w to. Jeszcze będziemy musieli ametyst sobie załatwić, ale to jest po prostu, ej. Te, teraz mi to mówisz, jak ja to włożyłem? <laughs> Są. O, nie wierzę w to. No nic lepszego nie może się przytrafić. Tysiąc... Yeah. Ej. Naprawdę. A Endira. Zrobiłeś mi... Zrobiłeś naprawdę dzień. Zrobiłeś mi naprawdę dzień. W ogóle Grecą mi zrobiłeś. Tyle, tyle, tyle hajsu, co, co ja oszczędzę. Dobra, już się wylogował, ale dzięki naprawdę. Ja wiem, że to teraz oglądasz. Wielkie dzięki. Po prostu to jest... To jest po prostu... I te, akurat się trafiło, że też grał Surą, więc to jest naprawdę idealnie. Nie, nie, to po prostu no naprawdę słów mi, słów mi brakuje. Jeszcze tutaj w Dozo mamy, mamy maski, które będę musiał też sobie poprzekładać. Tutaj porządek sobie będę, sobie będę musiał trochę zrobić, ale um, będę musiał właśnie maski porobić. Zobaczmy sklepik. Mm. No więc tak na razie sklepik wygląda. Bieda. <laughs> Ale na drugiej stronie mamy maski strachu cztery. Dzisiaj mi dwie wbiły. Pamiętam, ostatnio wbiły mi dwie strachu, jedna i jeden orkowy i dzisiaj mi wbiły kolejne dwie strachu, więc je wystawiłem też od razu. Stoją na razie. Mi się wydaje, że cena no jest trochę wysoka, więc nie wiem, cenę dopasujemy. Ale no zobaczymy. Jak, jak zejdą, to zejdą. To będzie ekstra. Ale widzę, że tutaj, tutaj mamy wyszywane złotem plus dziewięć. No proszę sobie, wybonujemy sobie, będziemy miksować. Mamy trutkę, dziesięć mistyki, dwadzieścia dziewięć średnie plus dziewięć. Może będziemy miksować trutkę. Tak na czterdzieści plus średnia. <laughs> O, no. K D plus trzy. Dobra, wyciągniemy, włożymy czwóreczkę. To nie ma co się, nie ma co się martwić. Tutaj dwadzieścia diabły. A co ja mam? No właśnie. F M S-ik. O, F M S-ik będzie na moje dropy, gdzie dropię odłamki. Dokładnie. No i pecik, talizman. Jak ja mam teraz? Ponoć na lód, to jest talizman mroku plus jeden, a tu ognia. To akurat będzie do, do V trzy, no.
A co ja mam? Aha, mam taki. Okej. Okay. Ja muszę naprawdę sprawdzić to i dwieście pelek to się przyda naprawdę. Um, tutaj na tą wędkę, kamulce. Ej, nie no naprawdę, człowieku, zrobiłeś mi, zrobiłeś mi tak grę, że, że masakra, nie? To mam dziewiętnaście od brata, to... Z... <laughs> O, ja cię kręcę, nie? Naprawdę, to jest po prostu mega teraz. dziesięć na strzały, no i super. Uff, także no taki dodatkowy odcineczek teraz ym, wleciał, więc y, no to by było dwadzieścia na diabły, no i ekstra. To by było na, na razie na tyle. <laughs> Sam nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Dzięki wielkie. Mega, po prostu mega. Będziemy musieli, um, będziemy musieli teraz e, się skupić na paru rzeczach, ale to będzie więcej o tym. Wow. Ekstra i ta alchemia, ej, nie, to jest... E... Nie wiem, co powiedzieć normalnie.